No, co mam ci powiedzieć? No kurwa, zadyma była, tak? Obecnie jest mi w chuj w ogóle głupio z tą całą sytuacją.
Daniel Magical najlepsze akcje na mandat 3-3 złote.
Dzięki, ale to też wiecie.
Z tą całą sytuacją, która wyszła generalnie, całą zadymą, tak? Generalnie to, że w ogóle gdzieś tam wpadłem po prostu na izbę, że mnie zabrali, to jest w ogóle już Meksyk. Ja nigdy w życiu na izbie nie byłem, był pierwszy raz.
Bo kurwa byłeś wzięty, zawzięty byłeś.
No bo byłem zawzięty, chciałem go napierdalać, no i się z nim w sumie...
Guzik wiecie komu nie chciał odpuścić, nie? Temu co najprawdopodobniej załatwił nas, nie?
No, także... Tyle, no i co, no wyszedłem z tej izby, dostałem mandat po prostu i tyle, no i chyba rachunek za hotel, nie?
No, tu mamy wszystkie rzeczy. Z Łukaszem jesteśmy. Łukasz mi komputer użyczył. Cześć Nikola. Cześć. <laughs> Młoda gwiazdka YouTube'a. Jestem jej wujkiem. No głosie, jesteśmy głosie, no. No co no, czekali na nas, nie? Powiedzieli, że jak nie, no to rzeczy nam out zrobią.
No. W ogóle powiedzieli w ogóle coś takiego, że jak wpłacimy tam poczet szkód, coś tam, coś tam, to nam zwrócą dopiero sprzęt, a ja mówię, że w ogóle zapomnijcie o takim czymś, bo takie coś w ogóle nie wchodzi w grę, tak?
Że nas... Jo, komputer mój chcieli wziąć.
Chcemy iść o co chodzi z Agasą screeny ze z tobą wczoraj rano zerwała kappa 3 złote.
Jo, a ja mówię, kurwa, że w ogóle nie ma takiej możliwości, nie? Że mówię, zabieramy cały sprzęt, a przelew dostaniecie, nie wiem, tam jutro czy pojutrze, ale nie będzie takiego czegoś, że wy sobie sprzęt zabieracie, nie?
Z Agnieszką jestem, jest okej, pogodziliśmy się. Małe dymy wyszły. Dziękuję za łapki w górę. Zostawcie, słuchajcie, zostawcie też subskrypcję Guzikowi. Boxdel nie dał linku do jego kanału, a on to tak naprawdę tam dymy robił największe, tak? Macie tutaj, ściszam już mikrofon. Nikola, nie zaczepiaj mnie teraz. Idź do mamy. Ciocia, weź Nikolę, jak 2000 ludzi ją widzi. Nikolka, Pina.
Uważam, że, znaczy wydaje mi się, że nie mamy szans ich w żaden sposób, wiecie, ujebać po prostu, nie?
No zaraz wam w sumie opowiemy, nie? Tak trzeba pierw czekać, musimy pierwszy uspokoić. Ścisz donaty. Bizek. Bizek jesteś? Ustawisz tam? Donaty te, bo to donate Bizek ustawia, wiecie? Albo tutaj ściszy najwyżej.
Ogólnie nie mam siły, jestem w chuj, w chuj zmęczony, także wierzcie mi, że to była jedna z najgorszych nocy w moim życiu.
A co chcecie wiedzieć między innymi?
Cały dzień przejebany. Generalnie biłem się z myślami i powiedzcie mi, że nawet przez chwilę myślałem nad tym, żeby zakończyć jakąkolwiek karierę YouTube'ową, ale nie zrobię tego.
Tylko muszę chwilę odpocząć.
Ściszyłem prawdopodobnie. No dojebali nas, wjechali 22:01, czekali już właściciele, z policją czekali, sąsiad oczywiście się śmiał w dupę nam, nie? Jak zawsze tym swoim chicheszkiem. Od razu wiecie, eksmisja. Streama mieliśmy wyłączyć, policjant nam kazał wyłączyć. Prawdopodobnie tak nie mógł.
Nie wiem.
Nie wiadomo, nie? Nieważne.
Nieważne, kurwa, co to ma za znaczenie.
No wyrzucili nas, jeszcze nam przygotowali papiery. Rzeczy nam chcieli na podwórko, mieliśmy czas do 19. Samochód wziąłem, opłacony, wszystko, nie? Mieliśmy takiego kierowcę ledwo co z OLX.
Właścicielem nie było żadnej solówy.
Nie, właściciel, no nie, starsza osoba, nie? On tylko kwity chciał. No jak nie zapłacimy kary do sądu, wiadomo, no. Naprawdę tak głośno jest. Będziesz
Kocham cię, jak teraz będziesz codziennie przez tydzień STRIMOWAŁ, to masz 5000
5000 ludzi co stream, ale pewnie powiesz, że będzie znowu. Nie, słuchajcie, to jest też inaczej. Ja tu do mamy wróciłem. Tutaj też jest, muszę ogarnąć sytuację. Tu też wynikły problemy przecież przez to, co nagrywałem, ale myślę, że będzie wszystko w porządku. No chcę dalej sobie z Kubą kontynuować. To, co się stało wczoraj, to było na skalę już takiej, wiecie.
No to było grube wczoraj, to było...
Już mogliśmy mieć przejebane, nie?
No to była przeginka pały po prostu, nie?
Już by nas tu mogło nie być. Mandaty po 500 mamy. Jak nie zapłacimy tam pieniędzy za wszystkie tam uszkodzenia, podłogę, łóżko, fotel, firany, krzesła, to sąd, nie? Będzie dobrze, chłopie. Będzie może, no.
Będzie dobrze, chłopaki, pozdrawiam Rafała Oba i Matę 3 złote.
A co ty kurwa myślisz? Ale słuchaj, Leland, moim zdaniem doliczyli dwie rzeczy, które nie zostały zniszczone, one były zniszczone, ale też się nie będziemy kłócić, nie? Zapłacimy to, żeby do sądu nie iść, bo to sąd będzie przegrany. Mają dowody, wiecie, wszyscy. W ogóle tam było 10 osób na klatce, wiecie, kurwa, wielkie zebranie. Z kamerami latali, z aparatem, nie? Zdjęcie nam robili Kubie, mi. Agnieszka była z nami, bardzo mi pomogła i Kubie, dziękuję jej, nie?
Ja jeszcze mam 245 zł dokładnie.
Jakie? Za co?
Za hotel. <laughs>
A, za hotel, nie? Na izbie był.
No.
To był poziom ekspert. No myślę, że no... Nie wiem, czy ktoś nas przebije.
Nie.
Na razie poprzeczka jest wysoko. Boxdel się zrajduje, to jeszcze opowiedz o sytuacji. Znaczy będziemy ciągle opowiadać, tak? Mam nadzieję, że Kuba będzie tutaj jeszcze ze mną trochę siedział. Musimy ostygnąć po dzisiejszej akcji.
Darek mówi, że masz się uspokoić. Darek mówi, że masz się uspokoić.
To niezłe uspokajanie się.
Bez kitu.
Najgorsze jest to, że my byliśmy po zerowaniu tego słoika, nie?
Czyli
My byliśmy na...
jaki jest
Podoba.
Wniosek z tej całej sytuacji? Nie dolewajcie wina do kociołka.
Nie dolewajcie wina do kociołka. Dziękuję wam, dziękuję wam. No myślę, że to musiało się podobać. No, ja sam nawet potrafię.
Dzięki, wers.
Wiecie, no to było przegięcie, tak?
Wersji.
To wiemy. Ale powiem wam, że jak będę miał wnuków, to na kolanko, nie? Słuchaj, twój dziadek to kiedyś tam, kurwa, wiesz. To robił, to robił, nie? Fajny CV bym miał jako streamer. Jestem najbardziej kontrowersyjną osobą wśród tam YouTube i tak dalej, nie? Zostawcie suba oczywiście.
Anonimo nie mam pojęcia.
Coś wam włączę.
Wszystko stanęło pod znakiem zapytania teraz.